Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku ze serii na Szpakowie. Tutaj w poprzednim odcinku była orka, a w tym odcinku się poza odcinkiem, przed odcinkiem, przepraszam was bardzo, że przed odcinkiem, niestety przed odcinkiem zasiałem to pole w pszenicę. Przepraszam was, że bez was siałem, ale no, musiałem. Tutaj trawka jest. A, przepraszam was, bo tam coś robiłem z Emergency Pack, bo mi nie działało, bo niedługo pojawi się wam, obiecuję, seria z tego, z strażaka. Tak więc, oj, jeszcze też skinka mam. Jak to zburzyć? Halo, panowie, wiecie może jak to zburzyć? Bo ja coś tutaj chyba nie... O, jest. Jeszcze skinka tylko zmienię. Na mojego klasyka. A więc, dzień dobry. Tutaj jest nasze piękne gospo. Szambiarki już nie ma. Tutaj mamy Slurry Pita, gdzie będziemy podjeżdżać meprozetką i będziemy wypompowywać. A, krów ogólnie sobie zapomniałem kupić, ale teraz to zrobimy. 60 krów za 15 tysięcy, czyli tyle minut, ile trwał odcinek wczoraj. No. Słuchajcie, pójdziemy przejść trochę. Oj. Chodźcie sobie bociana, zobaczymy, który wysiaduje. Mata, dobrze widziałem ostatnio, jak nie nagrywałem jeszcze. To o, tu jest, widzicie? O, jest bocian. Zobaczcie.
Siedzi tam. Bocian, widzicie? No. Tak więc my już się tepamy do naszego John Deere'ka na gospo. A, kosiarki sobie zapomniałem zmienić. No i nie wiem wam, jak widzowie to powiedzieć, ale no niestety, ale nie będę już mógł z wami zagrać na tym serwerku. Choć wiem, że tą serię uwielbialiście. Choć wiem, że tą mapę uwielbiacie ze mną razem tak jak ja. No. Uff. I prasę też mogę w sumie od razu wymienić, bo skoro kosiarkę biorę tak, to... A nie, dobra. Bo to mój kolega jakby robił mi to gospo, a resztę z maszyn ja kupowałem i tak dalej, i tak dalej. Ja bym wziął, słuchajcie, tą prasę lub tą zieloną, albo tą klasa Rotokut, albo tą. Więc piszcie w komentarzach, którą prasę chcecie i czy chcecie też może prasę kostkującą. Jeszcze sprawdźmy, jak ja mam w ogóle przyczepy do zbioru właśnie kostek o 14 PL. Tarara, tarara, o. Ta może nam w sumie posłużyć ten rozmaryn do przewożenia belek, ale nie, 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 nie. My na razie tego nie kupujemy. A no to jak już my po taki transport przyjechali, to od razu se w sumie jednak można kupić zgrabiarę. To będzie zgrabiara już. I lecimy sobie ładnie na kogutach do właśnie sklepu. Już jednak koguty włączymy, bo no. Tablice rejestracyjne, nie pytajcie się u mnie o tablice rejestracyjne. Po prostu ja tak sobie wybrałem właśnie.
No. Sorki, że jakby nie widzieliście tego, co się działo, jak mi kamera. Nie wiem, czy wy to widzieliście, ale tam była normalnie sarna, była na dachu. Porąbana akcja. Tu też będą pola nasze. No, coś tam się na pewno ogarnie. Jakieś nowe pola na kombajny i tak dalej, i tak dalej. Ale my na razie przyjechali po właśnie zgrabiarkę i kosiarkę. I tu wjeżdżamy pięknie na serwis do Zbyszka. Możecie oznaczyć Zbyszka w komentarzu. A czekajcie, ja go sprzedam niestety i kupię inny średni ciągnik. Lepszy, fajniejszy i też droższy, bo ten, który mieliśmy, to był ten, a my bierzemy teraz case'a. Więc nowe zakupki tutaj na Gospo też. I oczywiście koguciki pięknie. Tutaj ten już będzie miał konsolę ładowacza. To było Hauer. No, Hauer. No, jak widzicie, jest ładnie. Kejsior wyposażony dosyć mocno. Tutaj obsykałem, jak tutaj się robi to.
No i co tu się dzieje?
Sorki za głos. Brat mi wszedł do pokoju.
Nie brat, nie brat.
No. Jak myślicie, ładny będzie ten case? Będzie długo na naszej gospodarce? Czy krótko jak ten John Deere? On przeżył dosłownie tutaj parę godzin i został sprzedany, a ten case, jak myślicie, będzie długo? Chyba będzie długo, nie? Co myślicie?
Podparka natura. No, nowa kosiareczka. Koguciki pięknie, ładnie działają. I zobaczcie, jest bocian. Czekajcie, ja spróbuję tam do bociana wejść. Czekajcie, czekajcie, ja wam go pokażę. Hop, wbijamy do tylną. Zobaczcie, jest bocian i miał dwa młode, widzieliście? Miał dwa młode. Nasz kochany bociel. Bocian. Tutaj będziemy przyjeżdżali do Maćka po obornik. Chyba że jeszcze coś się będzie dawać tym krowom. No ale nie wiem. Dużo tych trochę krów. Będzie trzeba paszowóz kupić. Odejdzie chwila, bo gość mnie zabierze wody. Kurde, ale ze mnie gapa. Patrzcie. I nowa od razu lepsza pozycja dla Unia Śląsk. A my odłączamy Claas Disco. Odłączamy też tego. A tutaj będą... Oj, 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 wy znowu spadliście. Słuchajcie, wy znowu spadliście. Nie wiem, co się z wami dzieje, że wy tak spadacie. A, jeśli ktoś ma dzisiaj z was urodziny, to wszystkiego najlepszego. Fajnie by miło by mi było, jakbyście wbili tutaj co najmniej 500 łapek w górę. To jest dla mnie początek, albo co najmniej 100. 100 to jest mój priorytet, że bardzo bym prosił. I no, bardzo dużo osób polecam do oglądania. Nikt mnie nie subskrybuje. Ja chyba przestanę nagrywać, słuchajcie.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym odszedł. Ja się tutaj czuję, no, jakoś dziwnie. Na TikToku mnie cały czas kolega wyzywa. Wejdźcie sobie na mojego TikToka. Zrobiłem nowego. Z moim pieskiem. I od razu mój kolega z klasy od razu mnie wyzywa, że jestem papugą, bo on zrobił go drugi, bo on go zrobił, bo on go zrobił drugiego. No i ci, co subskrybowali mój kanał pierwszy, gdzie pokazywałem skoki na BMX-ie, takie tam inne, to się będzie też pojawiać. Tylko we wersji na pump tracku w starym Tomyślu. Na TikToku też się przez was. Na TikToku się czuję, na TikToku. Bardzo się czuję chciany, na YouTubie coś słabiej. Mam prawie 100 obserwujących, także to jest dla mnie już coś wielkiego. I muszę dla was przygotować specjal. Na razie wam nie będę mówił, co to jest, ale jak wbiję, obiecuję wam, że jak wbijecie 1000 obsów mi na TikToku, jak będzie pierwszy live, to będą gierki z widzami i to będą gierki z wami i z moim kolegą, dobra? Ja przygotuję tam z kolegą serwer, albo kolega po prostu przyjedzie do mnie na live'a i po prostu będziemy tak robić. Więc no, na TikToku jestem wyzywany przez kolegów, bardziej przez kolegę tylko. No, a my jedziemy sobie sprasować pierwszy bel. Może jedną, może dwie. Ja od razu przygotuję się. My tutaj cofniemy sobie ładnie. Więc pryk, pryk, pryk. Oj, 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 oj. Nie w to, nie w to, nie w to. Hop, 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 hop. Co jest? Nie wiedziałem, że ten case nawet jest taki słaby troszkę. Chodźmy.
Kurczę. Jest problem, słuchajcie, bo nie mogę wejść po te widły. Jakie tutaj ukryłem. Dobra, nie ukryłem. Jest sobie tutaj dałem. To je, słuchajcie, jednym słowem, <laughs> no, zabrałem trochę sobie od siebie. No i co ja żem teraz zrobił? Nawet nie wyjadę. No, widzowie, słuchajcie, no nie uda mi się wypchać tego case'a. Nie, za nic nie wyjdę. Zobaczcie, co się dzieje z pedałem gazu. Oj, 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 oj. Ale turbulencje małe. No nie, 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 nie. O, udało się. Słuchajcie, udało się. Ja tutaj sobie tylko zawrócę. I o kurde. To nieźle, żem sobie zawrócił. Przepraszam. Tutaj pana w czerwonym busie. Ja tutaj tylko próbuję wjechać po widełki. Widełki maszynełki. Po moją maszynę. O, jest, widły do bel, widzicie? Udało się. I teraz musimy... Czekajcie, uda mi się znowu tak? Bo jak udało mi się stąd wydryblować, to się chyba wydrybluje, nie? O kurde. Chyba się jednak nie wydrybluje. Kolejne czerwone auto? Jedź. No, dla was koguciki powłączam i wyłączam. No nie. O, jest. Oj, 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 oj. Cały czas mi spadacie. Kurde, co się dzieje? Brat jest w basenie. Już poszedł do basenu, a ja tu jestem w domu.
Piszcie w komentarzach dalej, czy chcecie, żebym dalej nagrywał na YouTube'a, czy też nie. Bo chyba nikt mnie tu nie chce. Nowy kanał, 15 subów, jeden moderator. Przepadło. Wszyściutko. Wszystko. Proszę, zróbcie mi tą belę. No nie, no to są jakieś żarty, no. Ja chcę dla was belkę zrobić ładną, jedną, chociaż tutaj mi nie chce. Piszcie w komentarzach, czy lubicie farminga, czy też nie. Mój kolega, który mnie na TikToku wyzywa, kiedyś ze mną rywalizował w 19 i w 22. Obecnie rywalizujemy tylko w 22 lub gramy w Fortnite razem. A tak to mnie wyzywa, wkurza mnie. No i tylko chcę, żebym ja w końcu tutaj tam padł. A ja tego bardzo nie chcę. Już raz w szpitalu byłem, kiedy mi kapsułka w oko pękła, jak byłem mały. Pamiętam to tak, jak... Czekajcie. A no tak, ja zapomniałem, no kurczę. Pelek. No słuchajcie, 94%. O kurwa. Na razie tą prasę tylko tak na chwilę postawię, bo potrzebuję coś zrobić. Aha.
Fantastycznie, nie działa mi przycisk na padzie. Ej, jaką łąkę mam, widzowie, kupić? Czy mam jedną blisko gospa i tu mam takie. Bo kiedyś kupowałem 181. No, słuchajcie, powiem wam. Dobra, na razie kupię tą, później się kupię jakąś inną. Wsiadamy do case'a. No wiedziałem, że auta już pewnie stoją i pip, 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 pip. Wiedziałem, że auta pewnie już stoją i trąbią. Trąbią, tak zwanie. Cały czas trąbią, ale nie na nikogo innego. Tylko na mnie, bo to ja jestem rolnikiem. To ja im zbieram zboże, żeby oni mieli jedzenie. Elo? Jak tu nie będzie trawa gotowa do zbioru, to usuwam to gospodarstwo. A nie, jest. Chyba. No jest do zbioru. Playery. Znowu spadła. Od was spadła była znowu ode mnie. Słuchajcie, jak zrobimy pierwszego live'a, to jak będzie drugi live, to on nie będzie w tym czasie tyle czasu, ile był ten, będzie pierwszy live. On będzie przedłużany. Ja już to dobrze wiem, że live będzie przedłużany. I ja to bardzo dobrze wiem. Z kolegą będziemy przedłużali live'a. Niby będzie miał trwać normalną godzinkę, a potrwa z dwie. Od godziny 16 na pierwszym live'ie będziemy dziś zaczynać na YouTubie, a później jeszcze na TikToku włączę. I I to nie będą tam takie normalne pogaduchy. To będą pogaduchy o tym, czy znacie farminga, albo czy w ogóle lubicie farminga, nie? Piszcie w komentarzach poniżej. A, i kliknijcie czerwony guzik z napisem subskrypcją. Jest czerwony, ma być szary. I szara łapka ma być niebieska. Więc przed rozpoczęciem trzeciego pokosu sianokosów proszę Was o kliknięcie przycisku subskrypcji i kliknięcia łapki w górę. To pomoże mi rozwijać się. To pomoże mi się rozwijać. Więc tutaj chyba zaraz w tym tygodniu na pewno jeszcze wleci film z Pomptraka. I ja sobie zaraz zerknę na mojego TikToka z moim psem Polą. W pokoju go nie ma. Teraz mojego psa, ale na live będzie i będzie pokazany on do kamerki bezpośrednio. Mój pieseł będzie pokazywany. Mam go od 6 lat i 8 miesięcy. Mówię wam, posiadanie zwierza, pieska i kota to jest, słuchajcie, coś pięknego. Choć jak pies z kotem się gonią, no to jak to zwał, tak zwał. Żga się jak pies z kotem. Tak? No. My tutaj przez te kamory nie możemy cofnąć. Ale my sobie to tak wyczaiłem już sobie przed odcinkiem, że jakbym robił tu w sumie sianokosy, to ja to po prostu ominę. I zobaczcie. Opo! Opo! Oporowo! Piszcie w komentarzu, czy kiedyś widzieliście sianokosy. Ale tak na czyimś wideo. Bo na moim widzicie nie jedno zbieranie belek, i prasowanie, a dwa prasowania belek i dwa zbieranie trawy, zgrabianie trawy i jedno